Właśnie zakończyło się 8 spotkań 30. kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Natomiast w tym filmie skupimy się na jednym, czyli między Jagiellonią Białystok a Piastem Gliwice. Zapraszam do komentarza na temat tego meczu. Jagiellonia Białystok, Piast Gliwice, czyli zespoły, które już kiedyś kończyły rundę zasadniczą spotkaniem między sobą. Był to sezon bodajże 2013-2014, wówczas między Jagiellonią Białystok a Piastem Gliwice padł remis 1-1. Dzisiaj oba zespoły są w zupełnie innej sytuacji. Piast Gliwice walczy o Mistrzostwo Polski, natomiast Jagiellonia Białystok w tym meczu walczy o jak najlepszą lokatę w górnej ósemce. Poprzednie spotkanie Jagiellonii Białystok to pewne zwycięstwo w Łodzi z ŁKS-em 3-0, a Piast Gliwice w poprzednim meczu zremisował po bardzo bezbarwnej grze z Górnikiem Zabrze 0-0. Jagiellonia Białystok to zespół, który gra w tym sezonie bardzo nierówno. Był moment, że w tym sezonie Jagiellonia przegrywała mecze z seriami, natomiast Piast gra w tym sezonie bardzo równo. Tak naprawdę tylko w październiku mieli pewne potknięcia na przełomie października-listopada, a tak to grają bardzo wyrachowanie. To spotkanie zakończyło się wynikiem 2-0 dla gości, co niejako zmniejszyło przewagę Legii Warszawa nad Piastem Gliwice do 7 punktów, gdyż Legia to spotkanie, które było rozgrywane równocześnie, przegrała z Górnikiem Zabrze 0-2. Natomiast to spotkanie stawia Jagiellonię Białystok na niestety aż 7. miejscu z dorobkiem 44 punktów, a to znaczy, że Jagiellonia zagra tylko 3 mecze w roli gospodarza, a 4 mecze w roli gościa w rundzie finałowej. To spotkanie rozpoczęło się dość szarpanie. Głównie Piast Gliwice atakował Jagiellonię Białystok pressingiem. Jagiellonia miała problemy z wybiciem piłki, głównie wybijała je na auty i jak najdalej od własnej bramki. I już w 23 minucie ten pressing przyniósł efekt, gdyż Martina Konczkowskiego sfaulował Zoran Arsenić, który wcześniej popełnił błąd przy wyprowadzaniu piłki. Arsenić sfaulował Konczkowskiego w polu karnym, był rzut karny i do rzutu karnego podszedł Piotr Parzyszek. No zazwyczaj w Piaście Gliwice rzuty karne wykonuje Jorge Felix, natomiast w tym meczu, jak i w poprzednim z Górnikiem jest on nie do dyspozycji trenera ze względu na uraz. I do rzutu karnego po raz pierwszy w tym sezonie podszedł ktoś inny, był to Piotr Parzyszek. Strzelił bardzo pewnie, 1-0 dla Gliwiczan. Jeśli chodzi o Jagiellonię Białystok, mieliśmy kilka sytuacji. Najbardziej aktywny w tej połowie według mnie był Maciej Makuszewski. Bardzo dużo fajnych akcji na prawej stronie, dużo wrzutek i Pulić.
Pulić, który oddał kilka celnych i groźnych strzałów. Aha, jeszcze warto wspomnieć, że w pierwszej połowie bardzo dobrymi wybiciami z bramki popisywał się Franciszek Plach. No, bramkarz Piasta zazwyczaj bardzo mocno wybija piłkę. Ten zawodnik słynie z tego, że ma dobre wybicia. I tak bym podsumował pierwszą połowę. Nie działo się w niej za dużo. Druga połowa rozpoczęła się tak naprawdę od groźnych ataków Jagiellonii. W 46 minucie Pulić znowu mógł zagrozić bramce. Uderzył bardzo trudnym strzałem dla Placha, ale Plach, no, pamiętając swoją wpadkę z meczu z Koroną Kielce, wybronił ten strzał. Mieliśmy jeszcze strzały Borysiuka w 56 minucie. Mieliśmy w 61 minucie też bardzo duży kiks, który wydaje mi się pozbawił Jagiellonię Białystok punktów w tym meczu. Mowa tutaj oczywiście o strzale Jesusa Imaza w słupek. Piłka minęła w Placha, uderzyła w słupek, trafiła pod nogę Bidy, który potem przestrzelił nad bramką. I no, kuriozalny strzał, natomiast mówię, gdyby to Bida strzelił, mógłby być remis i Jagiellonia wówczas mogłaby walczyć o zwycięstwo. Natomiast już 12 minut później, bo w 73 minucie drugi faul Ariela Borysiuka, drugi głupi faul Ariela Borysiuka na Christopherze Widzie i w konsekwencji czerwona, wyleciał z boiska, a szkoda, bo Ariel Borysiuk w pierwszej połowie też był dość aktywny i miałem pochwalić tego zawodnika w plusach meczu, natomiast dostał czerwoną kartkę. Jest to kolejna czerwona kartka w meczu Piasta Gliwice od meczu z Legią Warszawa. Czy nawet nie. Ale chyba tak, z Legią Warszawa ostatnio była czerwona kartka, potem z Wisłą Kraków. Tylko w meczu z Górnikiem nie było czerwonej kartki, a jeszcze z Koroną Kielce była czerwona kartka, dzisiaj była czerwona kartka i Waldemar Fornalik na konferencjach prasowych mówił, że zawodnicy przeciwnych klubów i w ogóle przeciwne kluby ustawiają się na Piasta dość agresywnie i to było dzisiaj widać, gdyż kolejna czerwień, kolejna agresywna gra. No i wiadomo, jeśli Piast gra w przewadze zawodnika, to na pewno jest mu łatwiej wygrywać spotkania i pokazał to też dziś, gdyż Jodłowiec wyszedł sam na sam z bramkarzem, wcześniej minął Tsiru i potem było widać, że Tomasz Jodłowiec po prostu szuka rzutu karnego, bo biegł tak wolno, tak wolno kierował się do bramki, że tak on wymijał tak naprawdę, on biegł na ten swój bliższy słupek jakoś tak trochę od niego i czekał chyba na Tsiru, aż wróci i skosi go w nogi w polu karnym, bo też momentami się odwracał.
No i tak było. I Cyrus faulował Tomka Jodłowca w polu karnym. Mieliśmy rzut karny, do którego tym razem podszedł Tom Hateley, gdyż Parzyszka zmienił Jodłowiec i nie było już go na boisku. Hateley podszedł do rzutu karnego, strzelił w sam środek bramki i mieliśmy 2-0 i mieliśmy po meczu. Co mógłbym powiedzieć? To spotkanie mogłoby zakończyć się równie dobrze innym wynikiem, natomiast Piast od ostatnich czasów gra bardzo wyrachowany futbol i ma też szczęście. Ma dużo szczęścia, natomiast temu szczęściu trzeba pomóc. Jagiellonia mogła wyrównać, Jagiellonia mogła strzelić kilka bramek. Zabrakło pazura i wydaje mi się, że no jeśli chodzi o stulecie klubu, Jagiellonii będzie ciężko walczyć o puchary. Natomiast no, jak patrzę teraz w tabelę, mają 44 punkty, są na 7. miejscu. Trzeci Śląsk Wrocław ma 49, więc no jest to tylko w sumie 5 punktów. No. Natomiast trzeba być regularnym w punktowaniu, a Jagiellonii w tym sezonie o to ciężko. Jeśli chodzi natomiast o Piasta Gliwice, Piast Gliwice ma już tylko 7 punktów straty do Legii Warszawa, co jest identyczną kalką z poprzedniego sezonu. Jeśli wejdziecie sobie na przykład na stronę 90minut.pl i sprawdzicie, ile Piast Gliwice miał punktów po 30 kolejkach, a ile lider, to macie taką samą różnicę, a Piast ma tyle samo punktów co wcześniej. Jeśli chodzi o zawodników plusów tego meczu, na pewno w Jagiellonii Białystok Puljić, na pewno Makuszewski, a jeśli chodzi o Piasta Gliwice, no to na pewno Piotr Parzyszek, Tomasz Jodłowiec, Martin Konczkowski, Franciszek Plak, Jakub Czerwiński, Mikkel Kirkeskov, Uroš Korun, który naprawdę w ostatnich meczach świetnie się odnajduje w Piaście i godnie zastępuje Aleksandra Sedlara. Aha, i jeszcze na koniec chciałbym dodać taką wzmiankę, że nie rozumiem, o co chodzi z Patrykiem Tuszyńskim w Piaście Gliwice. Jest to zawodnik, który z jakiegoś powodu dostaje szansę, natomiast on kompletnie nic nie wnosi w grę Piasta. Uważam, że lepiej byłoby zamienić Tuszyńskiego na Widę, a brak Feliksa, nie, przepraszam, Feliksa zamienić na Widę, a Widę z tego meczu zamienić na Thiago Alvesa. Dziękuję bardzo.